Jeszcze, Tomek, na koniec słówko o organizacji znowu, bo coraz więcej jest takich głosów jednak, że no Niemcy sobie trochę z tym turniejem nie poradzili i znowu też po ostatnim gwizdku wczoraj widzieliśmy problemy z kibicami, którzy wbiegali na murawę. Urazu być może doznał Alvaro Morata, kontuzjowany przez jednego ze stewardów. Czy to wczoraj też było mocno odczuwalne, że faktycznie te problemy organizacyjne były także w Monachium?
Były już w zasadzie w drodze do Monachium. Czekała nas tutaj ponad 6-godzinna trasa i w większości przebiegała przez zwężoną drogę, bo ciągle odbywają się gdzieś jakieś remonty. Jakby nie można było tego zaplanować tak, by nie zahaczały o Mistrzostwa Europy. Jeśli chodzi już o organizację na stadionie, ja patrzyłem i nie wierzyłem, że to dzieje się kolejny raz. Najpierw już w trakcie spotkania około 60. minuty jeden z kibiców podbiegł do Kyliana Mbappé, zdołał go złapać, zrobić sobie zdjęcie. No nie daj Bóg, że trzymałby coś niebezpiecznego w ręce. Później rzeczywiście te sceny z Moratą zmroziły mi krew w żyłach, bo no to jest sytuacja niedopuszczalna, gdy tam jeszcze w zasadzie ochroniarz wpada w jego nogę. No to są sceny moim zdaniem skandaliczne, które nie mają prawa się wydarzyć na wielkiej imprezie, zwłaszcza że myśleliśmy, że w Niemczech ten porządek będzie panował, a na każdym kroku przekonujemy się, że to jest inaczej, więc jeśli chcielibyśmy wystawić Niemcom ocenę, to byłaby to po prostu jedynka i to jedynka w naszej skali, a nie w niemieckiej, żeby ktoś nie miał żadnych wątpliwości co do naszej oceny.